Informacja o tym, czy uczniowie przesłali zadania, jest bardzo łatwo dostępna. Po zalogowaniu się nauczyciel widzi niebieską kropkę na ikonie Zadania w obszarze klasy, której zostały przypisane nowe zadania. Kliknij w tę ikonę, aby być przeniesionym do dziennika ocen, który otwiera się dla właściwej klasy. W menu u góry ekranu widnieje napis Platforma i klasy, Opcje i Eksport. Ta sekcja dotyczy oceniania, więc pozostaniemy w zakładce Platforma i klasy. Dziennik ocen jest dostępny również po kliknięciu ikony nawigacji w prawym górnym rogu ekranu. Kliknij go i wybierz Dziennik ocen, a następnie z rozwijanego menu po lewej stronie wybierz właściwą klasę. Poniżej rozwijanego menu znajduje się rozwijana legenda. Kliknij ją, aby zobaczyć, co oznaczają poszczególne kolory kratek w dzienniku ocen. Informacje o ocenach uczniów i zadaniach wyświetlane są w obszarze poniżej. W każdym wierszu wyświetlane są od lewej do prawej średnia ucznia, ocena literowa ucznia według systemu A B C D, instrument oraz imię i nazwisko ucznia. Każda kolumna zawiera tytuł zadania, ikonę ołówka do edycji, termin wykonania, sumaryczną liczbę możliwych punktów, średnią liczoną dla całej klasy w tym zadaniu oraz średnią ocen literowych za to zadanie. Najedź kursorem na tytuł zadania, aby zobaczyć więcej szczegółów na jego temat. Na przecięciu każdego wiersza i kolumny znajduje się pole dla każdego zadania wysłanego przez ucznia. Pole to będzie miało kolor oparty na legendzie w lewym górnym rogu dziennika ocen. Zaplanowane zadania, które nie zostały jeszcze przesłane, pozostawią pole ciemnoszare. Zadania, które były zadane z użyciem automatycznej oceny, kiedy zostaną przesłane, wyświetlą ocenę i kolor w odpowiednim polu zgodnie z legendą. Zadania wymagające ręcznej oceny wyświetlane są na niebiesko po przesłaniu. Aby zobaczyć szczegóły dowolnego zadania, kliknij jego kolorowe pole. Otworzy się nowa karta przeglądarki z jego szczegółami. Należą do nich nagranie ucznia oraz odpowiadający mu zapis w postaci czerwonych i zielonych nut. Z menu rozwijanego możesz przejść do prac innych uczniów. Jeśli uczeń dołączy komentarz do zadania, pojawi się on pod nutami.
Aby ocenić zadanie, kliknij przycisk Oceń. Otworzy się panel oceniania i wyświetli kryteria oceniania ustalone uprzednio dla tego konkretnego zadania. Jeśli użyłeś ocenę zadania jako jedno z kryteriów, w polu znajdzie się wartość liczbowa. Ta wartość odzwierciedla procent poprawnych nut i rytmów. Podczas recenzowania zadania możliwe jest nadpisanie oceny, jeśli to konieczne, ponieważ zdarza się, że komputer odczytuje poprawnie zagrane nuty jako błędne. Jeśli masz uwagi dla ucznia, wpisz je w tym polu. Ta funkcja umożliwia rozwinięcie i lub uzasadnienie Twojej oceny, a także przekazanie uczniowi konkretnej opinii. Możesz się również odnieść do wszelkich uwag, spostrzeżeń czy obaw, które uczeń mógł wyrazić, zamieszczając własne komentarze. Po zakończeniu kliknij przycisk Zatwierdź ocenę. Nauczyciele mają również możliwość ponownego przydzielania zadania, gdy nie spełnia ono norm lub oczekiwań nauczyciela. Na siatce dziennika ocen ponownie przypisane zadania są wyświetlane jako czerwony kwadrat z przecinającym go znakiem X do momentu, kiedy zostaną przesłane ponownie. Po zakończeniu oceniania wszystkich zadań niebieska kropka znika ze strony głównej.